Dzień dobry, Katarzyna Maciejewska z kadry szkoleniowej Kar-Group. Żyjemy w czasach, które wielu badaczy określa mianem epoki niepewności. Globalizacja, szybki rozwój technologii, zmieniający się rynek pracy czy kryzysy sprawiają, że trudno jest planować przyszłość z pełnym spokojem. W świecie, w którym jedyną stałą rzeczą wydaje się być zmiana, kluczową rolę zaczyna odgrywać odporność psychiczna oraz elastyczność, czyli umiejętność dostosowania się do nowych warunków bez utraty poczucia sensu i równowagi. Odporność psychiczna to zdolność do radzenia sobie z trudnościami, stresem i przeciwnościami losu, bez utraty wiary w siebie i sensu działania. To nie brak problemów czy emocji, ale umiejętność powstawania po upadku. Odporni psychicznie ludzie nie są wolni od bólu czy lęku, lecz potrafią szybciej się regenerować i odnajdywać w sytuacjach kryzysowych. Psychologowie podkreślają, że odporność psychiczna to w dużej mierze proces, coś co można ćwiczyć i rozwijać przez całe życie. To zestaw postaw, przekonań i nawyków, które pozwalają nam nie ulegać całkowicie chaosowi zewnętrznych wydarzeń. Duch elastyczności to zdolność przystosowania się do zmieniających się warunków w pracy, w relacjach, w życiu codziennym. Nie oznacza to rezygnacji z własnych wartości czy braku charakteru, lecz raczej mądrość w podejściu do świata. To umiejętność spojrzenia na sytuację z różnych perspektyw, poszukiwania nowych rozwiązań i adaptacji faktu, że pewnych rzeczy nie jesteśmy w stanie kontrolować. Elastyczność jest przeciwieństwem sztywności, która blokuje rozwój i rodzi frustrację. Człowiek elastyczny potrafi znaleźć drogę tam, gdzie inni widzą jedynie przeszkody. To właśnie ona pozwala nam zmieniać plany, kiedy rzeczywistość tego wymaga. We współczesnym świecie ta umiejętność nabiera szczególnego znaczenia. Rynek pracy ewoluuje szybciej niż kiedykolwiek. Technologie dezaktualizują się w ciągu kilku lat, a stabilne dotąd modele życia i relacji stają się dosyć płynne. Bez elastyczności łatwo poczuć się zagubionym, a nawet przytłoczonym. Elastyczność chroni nas przed paraliżem w obliczu nieznanego. Zamiast pytać, dlaczego to się stało, zadajemy inne pytanie, co mogę teraz zrobić? To drobna zmiana w sposobie myślenia, która jednak daje ogromną siłę w działaniu. Dzięki temu zamiast zatrzymywać się w miejscu, zaczynamy szukać alternatywnych ścieżek i rozwijać kompetencje, które otwierają przed nami nowe możliwości. Można powiedzieć, że elastyczność jest pomostem między odpornością a rozwojem. To ona pozwala przetrwać trudne sytuacje, ale też zmieniać je w szansę na coś nowego. Badania psychologiczne wskazują na kilka elementów, które odgrywają główną rolę w rozwoju odporności. Optymizm realistyczny. Nie chodzi o naiwne myślenie, że wszystko będzie dobrze, lecz o przekonanie, że nawet w trudnej sytuacji zawsze znajdzie się coś, co możemy zrobić. Poczucie sensu. Osoby, które mają jasno określone wartości i cele, łatwiej znoszą przeciwności, ponieważ wiedzą, po co walczą. Sieć wsparcia społecznego, czyli relacje z innymi ludźmi, które dają nam siłę, poczucie bezpieczeństwa i wiarę w to, że nie jesteśmy sami. I samoregulacja emocjonalna. Odporność to także zdolność panowania nad stresem, nad lękiem i frustracją w taki sposób, by one nie przejęły pełnej kontroli nad naszym życiem. Odporność nie jest czymś wrodzonym. To zestaw umiejętności, które możemy wypracować. Warto pamiętać o kilku codziennych praktykach, takich jak ćwiczenie akceptacji, uznanie, że nie wszystko zależy od nas zamiast walki z nieuniknionym. Budowanie małych kroków. Duże zmiany bowiem zaczynają się od drobnych działań, które wzmacniają poczucie sprawczości. Dbanie o nasze ciało poprzez sen, aktywność fizyczną, zdrową dietę to fundamenty, bez których trudno mówić o odporności psychicznej. Refleksja i uważność. Chwile zatrzymania, medytacja pomagają lepiej zrozumieć i wyrazić własne emocje. Elastyczność objawia się w drobnych, codziennych decyzjach, w gotowości do zmiany planów, w poszukiwaniu alternatywnych rozwiązań, w otwartości na uczenie się nowych rzeczy. To również umiejętność wyciągania wniosków z porażek. Zamiast traktować je jako koniec drogi, widzimy w nich szansę na rozwój. W pracy elastyczność oznacza zdolność do adaptacji do nowych projektów, do nowych zespołów czy technologii. W życiu osobistym gotowość do zmiany schematów, które przestały nam służyć, a także otwartość na rozmowę i kompromis w relacjach. Współczesny świat nie daje nam gwarancji stabilności. To, co dzisiaj jest pewnikiem, jutro może się zmienić. W takim świecie jedynym naprawdę solidnym fundamentem jesteśmy my sami, nasze umiejętności radzenia sobie z niepewnością. Odporność psychiczna i duch elastyczności sprawiają, że zamiast zamykać się w lęku, potrafimy działać, potrafimy uczyć się i rozwijać nawet wtedy, gdy warunki są trudne. To właśnie te cechy decydują dzisiaj o sukcesie, zarówno w życiu osobistym, jak i zawodowym. Nie zawsze możemy przewidzieć przyszłość, ale zawsze możemy wybrać, jak na nią zareagujemy. Odporności psychicznej i elastycznej zatem nie nazwiemy luksusem, ale koniecznością w świecie pełnym zmian i wyzwań. Nie chodzi o to, by unikać trudności, lecz by się z nimi mierzyć. Każdy z nas ma w sobie potencjał, by być odpornym i elastycznym. Trzeba go tylko świadomie rozwijać. Pamiętajmy, siła nie polega na braku słabości, lecz na umiejętności podnoszenia się po upadkach. Elastyczność nie oznacza braku zasad, ale zdolność do znalezienia nowych dróg, gdy stare przestają prowadzić dalej. To właśnie dzięki tym cechom możemy nie tylko przetrwać w świecie niepewności, ale też rozwijać się i odnajdywać w nim sens.